Dzień dobry. My dziś od rana jesteśmy na torze Łódź i wyjątkowo zabrałam młodego i pokażemy Wam coś ciekawego w Dzień Dobry T V N. Mianowicie przygotujemy się na adekwatnie do pogody, na trudne, deszczowe warunki i będziemy hamować na letnich oponach z systemami zabezpieczenia, bez systemów nowoczesnych, bo w niektórych samochodach tych systemów nie ma. No i zobaczymy, co się będzie działo. Cieszysz się?
Bardzo.
Co tu się dzisiaj działo? Zobaczcie, mamy wszędzie kamery i Miko. Aż mi siadł głos. Robi tak niesamowite rzeczy, że... Że mam nadzieję, że dojedziemy na, na miejsce. Ale nie, oczywiście ufamy. W końcu wiezie nas mistrz Europy. A teraz już przyszliśmy sobie coś zjeść na trasie. I słuchajcie, Enzuś jest tak zadowolony. Zresztą sam powiedz, czy ci się dzisiaj podobało?
Bardzo.
A co ci się podobało najbardziej?
Eee, Rajda.
Rajd.
Mhm.
Rajd po torze z panem Mikołajem.
Mhm. Mhm.
Enzo po zakończeniu...
Pan Mikołaj jest najlepszym kierowcą na świecie.
Mamy nadzieję, że niedługo będzie miał na to papiery, czyli że zdobędzie Mistrzostwo Świata, bo mistrzem Europy już jest. Enzo powiedział, że po tym, jak skończyliśmy jeździć, że to jest najlepszy dzień świata.
Pędzi. No.
Jego najlepszy dzień świata.